Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszy filmik kręcimy na potrzeby sklepu flytoy kropka p l, a dzisiaj chciałbym zaprezentować taki oto samochód Buggy. Jego charakterystyka jest bardziej, bardziej sportowa niż terenowa, chociaż jak najbardziej w teren też można nim pojechać. Natomiast wysokość nadwozia nie jest taka wysoka, żeby śmigać po, po jakichś tam ogromnych korzeniach i podobnych tematach. Jest to model w skali od jeden do osiemnastu. Marka to Wltoys, waterproof. I tak wygląda, wygląda przednia strona czy boczna strona pudełka. Tutaj mamy jeszcze informację o tym, że samochód rozwija prędkość maksymalną pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Kolejna ścianka tak wygląda. Z tyłu mamy <clears throat> również informację o wodoodporności. Ten akurat model <clears throat> ma napęd na cztery koła, w związku z czym jest bardzo, bardzo zwinny i świetnie radzi sobie, radzi sobie w trudnych warunkach. I tutaj ostatnia ścianka. Przechodzę do, do środka, do zestawu. Mogę sobie jeszcze w międzyczasie otworzyć. Pod samochodem mamy coś takiego jak sterowanie. Widzę, że jest dosyć mocno osadzone, więc może najpierw pokażę to, co znajduje się w pudełku. A w pudełku mamy ładowarkę. Oprócz ładowarki mamy jeszcze taki element. Jest sterowanie. Tutaj mamy antenkę, którą możemy sobie rozłożyć. Sterowanie jest sygnowane jest znaczkiem Wltoys.
Tutaj taką ciekawą strukturę materiału, dzięki której po prostu to sterowanie pewnie leży w dłoni i jak gdyby jest ono milsze w dotyku niż, niż ten plastik. Tutaj mamy guzik, który pozwala uruchomić sterowanie. Tutaj mamy pod tą klapą miejsce na, na baterię. Eee, za pośrednictwem tego kółka skręcamy w prawo bądź lewo samochodem. Kółko też dodatkowo jest pokryte taką miękką gąbką, dzięki czemu jak gdyby precyzyjność ruchów jest większa i jak gdyby to kółko po prostu nie wyślizguje nam się z rąk. Tutaj pod spodem mamy przełącznik, który pozwala nam prowadzić samochód do przodu bądź do tyłu. Oprócz sterowania zestaw zawiera jeszcze kolejne pudełko, a w kolejnym pudełku mamy coś takiego jak coś takiego jak zestaw, który pozwala nam ładować baterię. W tym miejscu podłączamy, podłączamy baterię, a tutaj zasilacz, który już wcześniej pokazywałem. I ostatni element z całego zestawu to bateria. Jeden wtyk jest przeznaczony do podłączenia w samochodzie, drugim natomiast ładujemy baterię, podłączając go właśnie w to miejsce. I to tyle, jeśli chodzi o <clears throat> cały ten zestaw.